Dobry wieczór. Najlepsze partie. Jak się nazywasz?
Tomporowski Karol.
Kruk Justyna. Ale nie ma tu twojego nazwiska. Z tą umową z punktu widzenia prawnego wszystko jest w porządku. Ktoś ryzykuje swoje pieniądze i chce mieć wpływ na wykonanie pomysłu.
Po raz pierwszy w życiu ktoś mi zaufał.
A co to jest zaufanie? A znasz takie powiedzenie, kto ma zimne ręce, ten ma gorące serce?
Stęskniłem się, chciałem cię zobaczyć.
Nie jestem kobietą, która płacze, bo facet nie wrócił na noc do domu, Karol. Nie jestem kimś takim. Nie możemy się już spotykać. Nie chcę cię więcej widzieć. Jesteś naprawdę zdolnym, wspaniałym chłopakiem. Ale ja też zbudowałam sobie świat. I zaczęłam w nim jako tako funkcjonować. Proszę cię, nie psuj mi tego więcej. Proszę cię. Proszę leżeć.
Raczek do mnie!
Najważniejsze, że ty żyjesz. Proszę przyjąć wyrazy współczucia. Może kiedyś odwiedzę Kraków. Proszę iść. Szczęśliwego nowego roku.
Powinienem iść po trupach.
Po trupach, tak, dokładnie.